Masz ty rozum i godność człowieka. Ja się pytam, żałosny typek z ciebie jest. Jeśli myślisz, że jesteś wspaniały, to jesteś zwykłym czubkiem. Nie wiem, kto dał ci prawo obrażać w ogóle naszego papieża, Polaka, co w tym jest takie śmieszne. Ale czepcie się Stalina, albo Hitlera, albo innych zwyrodnialców, a nie czepiacie się takiej świętej osoby jak papież Jan Paweł drugi, jak można w ogóle publicznie zamieszczać takie zdjęcia. Ja się pytam, kto powinien za to odpowiedzieć, bo chyba widać, że do kościoła nie chodzi, jak jesteś, nie wiem, ateistą, albo wierzysz w jakieś sekty, czy w ogóle jesteś sługą szatana. Masz ty rozum i godność człowieka. Ja się pytam, żałosny typek z ciebie jest, czy ty pomyślałeś nawet, co robisz i kogo sobie obrażasz? Możesz sobie obrażać tych, co zasłużyli, ale nie naszego papieża Polaka.